Wszystkie praktycznie tutaj kraje sąsiadujące z nami już taki zakaz wprowadziły. Tylko Białoruś, Rosja i ogarnięta wojną Ukraina cały czas zezwalają na hodowlę zwierząt na futro. W Unii Europejskiej natomiast no, jest to jeszcze Finlandia, Grecja, Hiszpania, ale poza tymi krajami hodowla zwierząt na futro jest zakazana, a Polska jest największym producentem futer w Europie.
Jeżeli byśmy nie chcieli całkowicie zakazywać z różnych powodów, to można się sugerować działaniami, których tutaj przykładem są Niemcy albo Szwajcaria, gdzie obostrzenia, żeby otworzyć taką fermę, są na tyle wyśrubowane, to znaczy trzeba spełniać warunki dobrostanowe tych zwierząt na tyle realistycznie, że zakładanie takiej fermy jest absolutnie nieopłacalne. Nie da się zapewnić jakiegokolwiek minimalnego dobrostanu tym zwierzętom trzymanym w setkach, a tym bardziej w tysiącach.